To miał być dyrygent reprezentacji Polski, blondwłosy pomocnik ze Ścinawy Andrzej Rudy. W 1988 roku jego transfer ze Śląska do GKS-u Katowice za 50 milionów złotych wywołał sensację, ale 3 miesiące później nastąpił skandal. Zamiast meczu Ligi Polskiej z Ligą Włoską w Mediolanie, Rudy uciekł do Kolonii za swoją ukochaną Miss Dolnego Śląska 87 Anną Dąbrowską. W Polsce nazywano go zdrajcą. Na jego osobę była straszna nagonka. Po kilku latach Rudy rozstał się ze swoją pięknością, ale w FC Köln odbudował karierę. Mimo wszystko przez 5 lat był na banicji w reprezentacji. Gdy wrócił, nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Kibice zarzucali mu brak zaangażowania. W kadrze grał jakby od niechcenia, odmawiał występów, gdy kolidowały z Bundesligą. Za granicą jednak święcił triumfy. Poprowadził Bochum do Bundesligi, w Belgii z Lierse SK sięgnął po mistrzostwo i puchar, a z Ajaxem Amsterdam po mistrzostwo Holandii i dwa krajowe puchary. Andrzej Rudy to piłkarz, którego historia to mieszanka talentu, skandalu i niespełnionych marzeń w biało-czerwonych barwach.